Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc sługi swoje, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta ubite. Wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał więc swoje wojska i kazał im wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których spotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. To słowo Pańskie. Moi drodzy, kiedy dzisiaj patrzymy na to Słowo Boże, które jest nam dane i zadane, widzimy, że najważniejszym momentem jest to, a mianowicie, że Bóg chce nam zadać pytanie a propos naszej wdzięczności. Może nawet więcej. Chce nam zadać pytanie, dlaczego tej wdzięczności nie ma. Co tak naprawdę się stało w nas, że nie jesteśmy w stanie podziękować Panu Bogu za to wszystko, co nam daje. I popatrzcie, że tak naprawdę pytanie o brak wdzięczności jest pytaniem o to, co dla mnie jest najważniejsze. Dlaczego nie zrozumiałem tego, co Bóg chce mi dać, tego, co może dać mi szczęście, a zadowalam się namiastkami, czymś, co tak naprawdę z jednej strony nic mi nie daje, ale tak naprawdę zamiast mi pomagać i dawać mi szczęście, tworzy tylko to, że ja zamiast być szczęśliwy, jestem po prostu pogubiony.
Kiedy patrzymy na to słowo, widzimy jeszcze jedną kwestię bardzo istotną i ważną, a mianowicie egoizm. Egoizm, który zamiast mi pomagać, mi po prostu powoduje, że ja jestem człowiekiem, który daje się rozproszyć. Jestem człowiekiem, który zamiast dążyć do szczęścia, to szczęście likwiduje i powoduje, że odchodzę nie tam, gdzie trzeba. Popatrzcie, tak naprawdę to Słowo Boże bardzo dobrze wpisuje się w to, co ostatnio napisał nawet papież Franciszek w swojej encyklice. Nie ulega wątpliwości, że my, ludzie Kościoła, a szczególnie ci, którzy jesteśmy tymi, którzy powinni być przywódcami, żeśmy się totalnie pogubili. Bo zamiast mówić o rzeczach uniwersalnych, zamiast mówić o Panu Bogu, wchodzimy w jakieś niewłaściwe kwestie, w jakieś poczucie narodowości, w jakieś poczucie eliminacji, w jakieś poczucie tego, że jedni są lepsi, a drudzy są gorsi. Dzisiaj Jezus Chrystus chce nam powiedzieć nie. Każdy z nas ma się czuć powołany. Każdy z nas ma się czuć chciany. Każdy z nas jest powołany do tego, żeby być szczęśliwym, a nie eliminować siebie i nie wchodzić w rzeczy, które zamiast nam pomagać, po prostu nas wyniszczają. Dziś Pan Bóg, przychodząc do każdego z nas, mówi: życie bywa różne. Czasem są chwile dobre, czasem są chwile złe. Czasem są chwile obfitości, ale czasem w naszym życiu są chwile braków. Ale to, co powinno charakteryzować człowieka wiary, to wdzięczność. Wdzięczność za wszystko, co otrzymujemy, ponieważ tak na końcu możemy sobie zobaczyć, że jesteśmy w rękach dobrego Pana Boga. Chciałbym życzyć każdemu tego, żebyśmy umieli poszukiwać wdzięczności. Tego, żebyśmy potrafili za wiele rzeczy dziękować. Nie tylko marudzić i nie tylko robić wszystko, abyśmy tak naprawdę tylko i wyłącznie narzekali. Dzisiaj, kiedy jesteśmy dotknięci tą pandemią, Pan Bóg też nam chce coś przypomnieć i powiedzieć: popatrz, człowieku, powinieneś być wdzięczny za życie, za zdrowie. I czy musi dojść do tak trudnej sytuacji, żeby sobie o tym przypomnieć? Moi drodzy, dzisiaj Kiedy wrócimy do naszych domów po krótkiej refleksji, kiedy wrócimy do naszej codzienności, zadajmy sobie jedno pytanie. Czy jestem wdzięczny? Za co jestem wdzięczny? A jeśli tej wdzięczności nie ma, to zadajmy sobie pytanie, dlaczego? Czy przypadkiem, eliminując wdzięczność, nie eliminuję szczęścia, do którego jestem powołany? Życzę wszystkim, aby tą szczęśliwość każdy z nas mógł doświadczyć i mógł się nią cieszyć. Wszystkiego dobrego i dobrej niedzieli, spokojnej i zdrowej. Brońmy się i chrońmy się. Amen.